Paweł Chmielewski, P C H dwadzieścia cztery T V. Szczęść Boże. Witam szanowni Państwo w programie Jaka jest prawda? Dzisiaj moim gościem pan doktor Jakub Wozinski, publicysta i ekonomista. Kłaniam się, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry Państwu.
Od roku dwa tysiące trzydziestego piątego ma obowiązywać w Unii Europejskiej de facto zakaz sprzedaży samochodów z silnikami spalinowymi. Mówię de facto, bo tu oczywiście są pewne kruczki prawne, teoretycznie nie o to chodzi, ale takie mają być tego skutki. Te skutki, jeżeli ten zakaz będzie wchodził w życie, oczywiście odczujemy o wiele szybciej, no bo kto kupi samochód z silnikiem spalinowym choćby na kilka lat prędzej, prawda? Wielki temat, wielki problem dla milionów Europejczyków, jeżeli tak można powiedzieć, a w jeszcze większej mierze dla milionów Polaków. Czy to się uda? O tym właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać. Zachęcam do tego, żeby naszą rozmowę udostępniać w mediach społecznościowych i żeby wspierać kanał P C H dwadzieścia cztery. Jak Państwo wiedzą, przygotowaliśmy serial Kto zabił Jezusa z udziałem pana Pawła Lisickiego i księdza profesora Waldemara Chrostowskiego. Można otrzymać dostęp do bonusowego siódmego odcinka tego serialu tylko dla naszych darczyńców. Wszystkie informacje na banerze na Państwa ekranach i pod tym nagraniem. Panie doktorze, czy wierzy Pan w to, że te przyjęte przez Parlament Europejski, przez Radę Unii Europejskiej przepisy, rozporządzenia, tu jeszcze są oczywiście bez brak jakichś przepisów wykonawczych, ale czy to w ogóle naprawdę wejdzie w życie? Bo mówi się też o tym, że już w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym mogłaby być jakaś rewizja tych planów. Wydaje się, że infrastruktura, choćby w Polsce, jest kompletnie niegotowa na ich realizację. To jest coś, co będzie naprawdę, czy tylko taka idea rzucona na papier?
Myślę, że akurat losem Polski nikt nie będzie się tutaj przejmował, tak jak losem całej Europy Środkowo-Wschodniej, tej tak zwanej no, nowej Europy i, i stanem naszych przygotowań. My zawsze będziemy tutaj przedstawiani jako, ty, jako ci, którzy są niegotowi, ci, którzy muszą jeszcze wiele zrozumieć, żeby, żeby dostosować się do tych nowych realiów, ale myślę, że no jeszcze, jeszcze całkiem sporo lat to może zająć, zanim rzeczywiście do tego rdzenia starej Europy dotrze, że to jest to jest niewykonalne, tak? Bo można tutaj przytoczyć chociażby takie dane, że nawet w Niemczech, tak, zakładał rząd, że uda się do końca obecnej dekady osiągnąć stan, w którym będzie po niemieckich drogach, po niemieckich autostradach jeździło aż piętnaście milionów pojazdów elektrycznych. No mamy w tej chwili na koniec tego roku, być może to się zbliży, ta liczba realnie jeżdżących e-aut do, do miliona, czyli widać jak, jak wiele trzeba by było, jak wielką rewolucję by musiały przejść Niemcy. I tu już nawet tak, tak zamożne społeczeństwo jak, jak Niemcy, najzamożniejsze społeczeństwo w Europie, ma ewidentnie problemy z tym, żeby te, ten, te, ten harmonogram spełnić, no to o czym my mówimy w kontekście całej Unii Europejskiej, tak? Jeżeli same Niemcy będą miały z tym tak wielki problem i przed tym ostrzega prasa, przed tym ostrzegają politycy, że te założenia są, są zupełnie nierealistyczne, no to jak w takim razie cała Unia Europejska miałaby to spełni-, spełnić? I ja osobiście nie, nie za bardzo wierzę, że jest to możliwe.
O, kwestia samochodów osobowych to jest kwestia osobna. Tutaj jeszcze można sobie wyobrazić, że ludzie po prostu zostaną ich pozbawieni. O tym jeszcze będziemy rozmawiać, ale przecież Unia Europejska planuje też objęcie tymi zakazami samochodów dostawczych. Jak sobie wyobrazić te ciężarówki władowane towarami jeżdżące po Unii Europejskiej tylko na prąd? Przecież obecnie takie samochody mają też krótkie zasięgi, co chwilę muszą ładować. To byłby tak naprawdę cios śmiertelny w transport, w handel. Rzecz chyba nierealistyczna całkowicie.
Znaczy, jeżeli posłucha się, się, się elit i, i lobbystów, którzy nieustannie nam, nam, nam tą elektromobilność tutaj narzucają, no to one wierzą w to, że nadejdzie w końcu jakiś taki przełom i że ten przełom jest już blisko, że, że, że te baterie staną się tak bardzo pojemne jak jeszcze nigdy dotąd, że jesteśmy już bardzo blisko jakiegoś przełomu, ale to jest, to jest takie, taki przełom, który, który jest tylko postulowany. On nie wiadomo, czy on w ogóle będzie, będzie miał, miał miejsce, dlatego to może budzić taki przestrach, ale myślę, że
A to przepraszam, ale to jest jakaś kompletna ideologia, budować nową rzeczywistość na bazie przełomu, który ma nadejść. Tak chyba nie można.
No, no my, my to wiemy, ale niestety Europa znalazła się troszeczkę w takim stanie już takiego, i nie tylko zresztą Europa, spora część y, społeczeństw zachodnich znalazła się w stanie takiego właśnie myślenia życzeniowego. Tak my widzimy to myślenie życzeniowe chociażby w kwestiach społecznych, gdzie widzimy, że się buduje nam nowe chociażby społeczeństwo, nowe, nowy wspaniały świat w oparciu o ideologię L G B T, transgenderyzm i tak dalej, i tak dalej. Tam to również wiemy, że to nie ma żadnych podstaw, że ostatecznie społeczeństwo nie może trwać zbudowane w oparciu o taką dekonstrukcję takich zasad społecznych i tak samo możemy taką wysnuć tutaj analogię, że ten brak zdrowego rozsądku udzielił się tutaj w kwestiach gospodarczych, ekonomicznych, że postuluje się zaprowadzenie takiego porządku, który no kiedyś nadejdzie, ponieważ obserwuje się, że w tej chwili są, jest taki duży postęp badań, że jest tak dużo startupów, że tak dużo nowych technologii się pojawia, w związku z tym wysnuwa się tutaj taki hurra optymistyczny wniosek, że to wszystko się da, ale tak jak powiedziałem wcześniej, tutaj myślę mało się kto tym przejmuje, ponieważ no, tutaj można powiedzieć, że to jest faktycznie wprost, ten, ten, to, to, ten, te, te, te przepisy są wymierzone między innymi w taki kraj jak Polska, tak? My jesteśmy praktycznie największą potęgą, jeśli chodzi o transport samochodowy, transport ciężarowy w, w całej Europie, więc jeżeli te przepisy będą wdrażane zgodnie z tym harmonogramem rozpisanym w programie unijnym Fit for fifty five i jeśli po drodze najbardziej ucierpi na tym polska branża transportowa, no to myślę, że mało kto w Berlinie czy w Brukseli będzie się tym faktem przejmował.
A panie doktorze, w, jakiej, w jakim celu to tak naprawdę jest robione? Bo ja rozumiem, że jest grupa jakichś lewicowych radykałów, także wśród polityków, także wśród lobbystów, którzy autentycznie wierzą w to, że Klimat tego potrzebuje. Mimo wszystko jednak gospodarkami zwykle zarządzają ludzie poważni, którzy mają poważne interesy, także globalne, ogólnokontynentalne i chyba nie wierzą w takie bzdury. Czy jest jakiś podmiot, jakaś duża grupa biznesowa, której ta transformacja może przynieść potencjalnie naprawdę duże zyski? Bo wydaje się, że nawet sprzedawcy samych samochodów, no tutaj też mogą mieć pewien znak zapytania, bo jeżeli ludzie nie będą mogli używać tych samochodów, to nie będą ich kupować, nawet jeżeli mieliby jakieś dopłaty. Kto na tym może zyskać?
No to jest w ogóle pytanie o to, kto korzysta z, z całej ideologii tra-, tra-, zrównoważonego rozwoju, tak? Bo tutaj ten zakaz korzystania z aut spalinowych to jest tak naprawdę element tej, tej większej idei zrównoważonego rozwoju, zrównoważonej przyszłości dla ludzkości. To z jednej strony może budzić takie, takie właśnie pytania, które, które pan tutaj z-, zgłosił, że no jeżeli będzie, będzie wszystkiego mniej, będzie mniej, mniej konsumpcji ogólnie rzecz biorąc, no to na tym wszystkim mogą stracić producenci, wielki biznes, ci wszyscy, którzy, którzy tą, tą gospodarką trzęsą, no ale, ale z, z, myślę, że na chwilę obecną z, za tą całą ideą jakby stoi takie przekonanie i triumfuje w, wśród jej zwolenników takie przekonanie, że no bardziej atrakcyjne wydają się te, te profity takie krótkoterminowe, te, które mo-, można uzyskać już tutaj i teraz, tak? Bo, bo cała idea zrównoważonego rozwoju to jest przecież ogromny program dopłat, kredytów, to są o-, ogromne pieniądze w postaci różnego rodzaju zielonych funduszy, zielonych obligacji i, i, i widzimy, że na tym można zarobić już tutaj i teraz. I niestety myślę, że, że, że ten wielki biznes, który ostatecznie gdzieś, gdzieś kręci tym, tym wszystkim, kręci całą gospodarką, jest tak bardzo skusił się tą, tą bliską perspektywą czasową i tymi profitami, które można odnieść już tutaj i teraz z tego całego przedsięwzięcia, że troszeczkę pogubił się i, i, i zatracił ten zdrowy rozsądek. Tutaj myślę znowu cena, cena by była ta analogia, którą przed chwilą, z której przed chwilą skorzystałem do, do, do ruchów L G B T i tak dalej. To również tak podcina jakby gałąź, na której siedzi całe społeczeństwo, no ale w tak bliższej perspektywie to daje pewne duże korzyści polityczne, można przy, przy okazji tego uzyskać i podobnie myślę jest tutaj właśnie w kwestii zielonego, tak zwanego czystego transportu, bo to nie jest rzeczywiście przecież żaden naprawdę ekologiczny transport. To daje pewne duże profity, to zapewnia pewne duże profity w tej bliższej perspektywie czasowej i chyba na te profity ten, ten wielki biznes, wielkie pieniądze się, się pokusiły.
Mówił pan o zrównoważonym rozwoju, jest takie słynne hasło, nie będziesz mieć niczego i będziesz szczęśliwy. I pytanie, czy to do tego momentu właśnie nie zmierza, bo wyobraźmy sobie polskie miasta, nie tylko pewnie polskie. Większość ludzi mieszka w miastach przecież w blokach, w których nie ma i w większości nie będzie ładowarek do samochodów elektrycznych. Trudno sobie też wyobrazić, żeby ludzie ustawiali się w długich korkach rano, aby załadować przez półtorej czy dwie godziny samochód. Mówiąc krótko, jeżeli takie zakazy zostałyby wprowadzone, to większość osób mieszkających w miastach po prostu zostanie samochodów pozbawiona. Może o to właśnie tutaj chodzi.
No tak, ale z, z drugiej strony politycy mają od razu gotowy plan e, związany również z całym e, Unijnym Funduszem Odbudowy, tym całym e, stanowiącym jego część Krajowym Planem Odbudowy, polegający na tym, że, że wszystkie budynki mają być przecież przymusowo wyposażane w takie instalacje, wszystkie nowe budynki, tak? To wszystko jest rozpisane w ściśle.
No tak, ale mówimy o nowych budynkach, jednak miasta są już generalnie zbudowane.
Mhm. No tak, tak, ale, ale wiemy, że, że Unia narzuca nam również program zeroemisyjności dla, dla budynków mieszkalnych, co oznacza, że, że wszystkie budynki będą stopniowo musiały być, w, nie dość, że spełniać te standardy zeroemisyjności, to również będą musiały być wyposażane w różnego rodzaju e, taką właśnie infrastrukturę, czy to panele fotowoltaiczne, czy to właśnie te stacje szybkiego ładowania, to wszystko nas czeka. Tu tutaj jest, jest rozpisany ogromny biznesplan, że tak powiem, na wyposażanie tych wszystkich budynków, nieruchomości w, w miastach, przede wszystkim w tego typu urządzenia. Tu oczywiście pojawia się znowu pytanie o to, czy to jest wszystko wykonalne, ale no, tak jak powiedziałem, powiedziałem wcześniej, brakuje tutaj zdrowego rozsądku i myślę, że wszyscy są chyba w znacznej mierze zapatrzeni mniej więcej w takie kraje jak chociażby Norwegia, tak? Mogę tutaj chwilę powiedzieć o, o Norwegii, bo Norwegia to jest taki kraj, któremu może się udać ta cała utopia elektro, elektromobilności, głównie ze względu na to, że jest to kraj ogromnie, bardzo bogaty dzięki temu, że wydobywa się u niego paliwa kopalne, tak? Czyli, czyli gaz i ropę, ma z tego tytułu ogromne profity. Zeszły rok był absolutnie rekordowy, tak? Bo ze względu na wojnę i te wszystkie zawirowania na rynku energetycznym, no to Norwegia wzbogaciła się, się w sposób ogromny. To było sto pięćdziesiąt miliardów dolarów, które, które norweskie państwo zarobiło na czysto ze sprzedaży paliw kopalnych. No i te pieniądze zainwestowało sobie w to, żeby właśnie dopłacać obywatelom, dopłacać na wszelkie możliwe sposoby, tworzyć różnego rodzaju ulgi, tworzyć też sobie odpowiednią infrastrukturę, tak? No i ta, ta Norwegia ma rzeczywiście szansę stać się już takim krajem, który osiągnie tą, tą elektromobilność, pełną zeroemisyjność w transporcie już w latach trzydziestych, tak to wygląda, być może nawet wcześniej, no bo nie jest to jakoś ludny kraj, a jest niezwykle bogaty. No i wszyscy, wszyscy spoglądają, myślę, tak mimochodem w, w Europie właśnie jako na tą Norwegię, jako na taki wzór, tak? Czyli że, że jest to kraj, któremu, który pokazuje, że a jednak można, ale mało kto bierze pod uwagę to, że praktycznie nikt nie jest tak bogaty jak Norwegia, nikt, nikt nie ma takich ogromnych dochodów, nikt nie ma takiego budżetu, który, który ma takie nadwyżki, że, że można te nadwyżki lokować w Państwowym Funduszu Emerytalnym, nieustannie odkładać i, i tak, tak znaczne sumy, tak? Tak więc ta, ta, ta cała utopia odnosi się do tego, że, że to jest, to, to jest ogromny, ogromny wysiłek inwestycyjny, na który nas po prostu nie stać.
No wszyscy Norwegami ani Szwajcarami zdecydowanie nie będziemy w Europie, zwłaszcza w Polsce i w ogóle w Europie Wschodniej, ale panie doktorze, skąd ten prąd w ogóle ma się wziąć? No bo to tak brzmi bardzo fajnie, prawda, prąd będzie ekologiczny, nie będzie spalin, ale coś jednak zwykle trzeba spalić, żeby prąd był, no chyba że tak się znakomicie będzie pozyskiwać energię ze słońca i wiatru, niemniej jednak do tego chyba też daleko. Pytanie, czy ta wielka transformacja, ona tak naprawdę jest w ogóle ekologiczna, czy to też jakaś de facto pełna hipokryzji i wydmuszka i chodzi tutaj o, no cóż, coś, co wcale nie będzie uzdrawiać naszego powietrza, by tak rzec.
Hmm. No tak, znaczy tu można powiedzieć, że, że jedyna jest nadzieja tutaj w atomie, tak? Jeszcze zobaczymy, czy, czy Niemcy pozwolą w ogóle Polsce wybudować atom i wybudować elektrownie atomowe, no ale to też widzimy, że to jest też pieśń przyszłości, tak? Zanim te elektrownie atomowe powstaną w Polsce, no to widzimy, jak to jest wszystko przesuwane, tak? One miały być w dwa tysiące trzydziestym, później w dwa tysiące trzydziestym piątym, teraz coraz bardziej mówi się o dwa tysiące czterdziestym i im bardziej to jest odsuwane na, na przyszłość, tym bardziej pod znakiem zapytania stoi stabilność polskiego systemu energetycznego, tak? My mamy tutaj zapowiedź ze strony władz, że, że zostanie utrzymana moc, że utrzymana zostanie stabilność i że nie zostaną wygaszone te kopalnie węglowe, ale, ale widzimy, jak bardzo rząd jest nasz podatny na różnego rodzaju szantaże ze strony Unii Europejskiej, tak? Gdzie, gdzie że rząd już ileś razy dokonywał takich rejterat, takich spektakularnych, gdzie najpierw mówił, że nie, my twardo stoimy na naszym stanowisku, nie poddamy się, tak było chociażby w kwestii wiatraków, a później okazało się, że wystarczyło tylko troszeczkę po, po, potupać nogą ze strony Brukseli, takie tupnięcie poważniejsze i już rząd się ze wszystkiego wycofywał, tak? I to jest tutaj również pytanie się rodzi o to, jak stabilny będzie cały system energetyczny w całej Europie, tak? Ponieważ w tej chwili mamy to, to parcie na, na te odnawialne źródła energii nie tylko w Polsce, na, praktycznie na całym kontynencie, przez to znikają z tego systemu, z europejskiego systemu, który się wzajemnie przecież wspieramy, się wzajemnie wspieramy z naszymi sąsiadami już w tej chwili. Jeżeli z tego systemu wypadną te, te naprawdę rzetelne moce, te, te oparte na, na węglu, na atomie, za parę dni ma być wygaszona kolejna energia, przepraszam, elektrownia atomowa w Niemczech, no to pytanie, skąd się właśnie będzie brał ten prąd, tak? Skąd, skąd my go weźmiemy tutaj w Europie? To jest, to jest bardzo poważne pytanie, ale tak jak powiedziałem, tutaj można, można odnieść takie wrażenie, że, że elity europejskie coraz bardziej się ideologizują i, i coraz mniej liczą się tutaj z rzeczywistością, z faktami, coraz bardziej myślą w sposób życzeniowy.
No tak, to globalne ocieplenie chyba będzie musiało przyspieszyć i słońce będzie musieć mocniej grzać, żeby tę energię dostarczać, chociaż to jest wewnętrznie sprzeczna kwestia. Ale panie doktorze, dobrze, z prądem problem, to może chociaż te samochody elektryczne jako takie, ich produkcja będzie bardziej ekologiczna, może te surowce, których do nich potrzeba, do tych baterii, one wcale nie będą szkodliwe, lepsze niż te silniki, które dzisiaj produkujemy. Jak to z kolei wygląda?
Nie, no to jest absolutny mit już wielokrotnie opisywany. Każdy, kto wie, jak, jak, w jaki sposób jest pozyskiwany w krajach afrykańskich, głównie w Kongo, kobalt, który jest jednym z głównych składników baterii do aut elektrycznych, to wie, że to, to ma bardzo, bardzo niewiele wspólnego z, z ekologią, że to pozyskiwanie tego generuje tak znaczną ilość odpadów, to, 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 to jest taki temat skrzętnie zakrywany. Tak więc to, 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 że w ten sposób to jest przedstawiane ostatecznie, że to jest tak pięknie opakowane jako elektryczny, czysty transport, ma naprawdę bardzo niewiele wspólnego z rzeczywistością, również chociażby.
Nie, nie, ale jak to? Ale to rozumiem, że zaśmiecamy Afrykę. Do kogo to obchodzi w Europie?
No tak, no tak, Afryka nie musi być zeroemisyjna, przynajmniej na razie. Może ma jakiś swój własny harmonogram, ale to, to, to się nie liczy. Podobnie jak się nie liczy i można wziąć w głęboki nawias to, że te baterie do, do aut elektrycznych w znacznej mierze są produkowane w Chinach, tak? Chiny są w tej chwili dominatorem, jeśli chodzi o produkcję baterii do, do aut elektrycznych. Głównie chińscy producenci dostarczają te baterie do aut, które są nominalnie europejskie czy, czy zachodnie. Europa jest tutaj absolutnie zdominowana również poprzez ten fakt, że, że Chińczycy zdominowali całą, całą produkcję, rafinację metali rzadkich, które są potrzebne do produkcji ty, ty, tychże baterii, a, ale również nikogo najwyraźniej nie obchodzi, że w Chinach do produkcji tychże baterii wykorzystywane jest tak wiele węgla. Tak? Chiny w ostatnich latach, szczególnie od, od, od jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, praktycznie bardzo poluzowały sobie ten harmonogram dojścia do zeroemisyjności. Zaczęły bardzo mocno importować węgiel, głównie z Australii, i w tej chwili te fabryki bardzo mocno chińskie, które produkują te, te baterie tak zwane ekologiczne, bardzo mocno bazują na, na energii pozyskiwanej z węgla kamiennego. Tak więc no tu, tutaj mamy naprawdę cały szereg paradoksów i takiego dwójmyślenia, takiego zakłamywania rzeczywistości. I tak jak powiedziałem, wszystko jest ostatecznie pięknie opakowane w postaci takiego cichego, nowoczesnego auta elektrycznego, które się gdzieś tutaj porusza po europejskich drogach, ale to w jakim kontekście ono jest produkowane, jak dochodzi do jego produkcji, to, to bardzo niewiele osób interesuje tak naprawdę.
A jeżeli jesteśmy przy Chinach, to ja mam rozumieć, że bez Chin tak naprawdę produkcja samochodów elektrycznych na masową skalę jest niemożliwa?
Tak, absolutnie. To tu Chiny są tutaj absolutnie, jak powiedziałem, dominatorem, jeśli chodzi o rafinację metali rzadkich. One, one zdominowały tą technologię. One w ciągu ostatnich dwóch lat, to zresztą są dane przytoczone przez samego komisarza do spraw klimatu Fransa Timmermansa, w ciągu ostatnich dwóch lat nawet osiemdziesiąt nowych modeli aut elektrycznych wprowadziły na rynek. Tak, czy, tak więc Chiny tutaj są, są takim podmiotem, który chcą bardzo, bardzo dużo ugrać na tej całej zielonej transformacji, transformacji transportowej. Są, są, tak jak powiedziałem, dominują w zakresie kluczowych surowców i, i mogą ten cały rynek rozgrywać pod siebie. One mają w tym wielki interes również, żeby właśnie tutaj nas, czyli Unię Europejską, tak bardzo popychać do tego, żeby jak najszybciej, żebyśmy byli zeroemisyjni, podczas gdy Chiny same dla siebie zastrzegły, że one ten szczytowy zużycie paliw kopalnych i emisji dwutlenku węgla przypadnie na rok dwa tysiące trzydziesty, czyli jeszcze przez siedem lat Chiny będą sobie bardzo, bardzo truły planetę, będą truły planetę w sposób zdecydowanie większy niż, niż cała reszta świata w zasadzie, będą produkowały dla nas te wszystkie potrzebne nam, nam technologie, no i gdy osiągną już tą, tą przewagę technologiczną, finansową i tak dalej, wówczas dopiero łaskawie wejdą na tą ścieżkę zeroemisyjności, którą wyznaczyły dla siebie na dziesięć lat później niż, niż cała Europa, niż cała reszta świata, ponieważ Chiny chcą być zeroemisyjne do dwa tysiące szóstego roku. Tutaj jak widać dziesięć lat może zrobić bardzo wiele, wielką różnicę, bo w tym czasie Chiny po prostu wyprodukują dla nas te wszystkie zabawki, przy pomocy których my mamy żyć w tym zeroemisyjnym raju tak zwanym.
To może mamy w takim razie ten główny podmiot, który najbardziej na tym wszystkim zyskuje, bo pamiętamy przecież, że cała na przykład operacja uzależniania Europy Zachodniej, zwłaszcza Niemiec od rosyjskiego gazu, też postępowała w dużej mierze przy pomocy rosyjskich pieniędzy transferowanych po prostu w formie łapówek do wielu europejskich, niemieckich urzędników, podmiotów gospodarczych, polityków. Może teraz jest podobnie, gdy idzie o Chiny i Chińczycy pod stołem po prostu bardzo konkretnie wspierają zieloną transformację i odejście od samochodów spalinowych.
Tak, ja osobiście jestem zwolennikiem takiej, takiej tezy. Wydaje mi się ta hipoteza bardzo, ponieważ nie mam oczywiście dowodów, jest to tylko moja hipoteza, ale wydaje mi się to ba- bardzo prawdopodobne. Jeżeli połączyć te wszystkie kropki, to właśnie dużo właśnie śladów, dużo tropów prowadzi wprost do, do Pekinu. Jeżeli, jeżeli jest ta, ta współpraca Pekinu z Moskwą jest tak, tak owocna, tak zakrojona na szeroką skalę, no to widzimy, jak sam pan powiedział, jak, jak łatwo przy pomocy jeszcze dawnej sowieckiej agentury zmanipulować opinią publiczną na Zachodzie, żeby, żeby przeszła, żeby rozbroiła swoją gospodarkę, tak, żeby zdemontowała swoją gospodarkę w imię zeroemisyjności, podczas gdy w tym samym czasie Chiny pracują pełną parą, rozwijają się, rozwijają swój przemysł, rozwijają technologię i, i, i tak akurat lobbują na rzecz tego całego zielonego, zeroemisyjnego świata, żeby premiować właśnie akurat te rozwiązania, które są najbardziej sprzyjające jego profilowi gospodarczemu. Wydaje mi się, że no, Europa jest o wiele bardziej rozgrywana, gdybyśmy przyjęli tą hipotezę przez, przez ten, ten, ten blok, powiedzmy, chińsko-rosyjski niż, niż Stany Zjednoczone, bo jednak w Stanach Zjednoczonych widzimy, że nawet w, ostatnio Nie miał prezydent Biden takich żadnych tutaj zahamowań, żeby, żeby znowu uruchomić wydobycie jakby paliw kopalnych na, na, na Alasce, tak? Tam jakieś nowe złoża, które będą eksploatowane. W dalszym ciągu jest w znacznych, w dużych ilościach eksploatowane są te złoża łupkowe w, w Zatoce Meksykańskiej, głównie w Teksasie, tak więc Stany Zjednoczone też mają mimo wszystko jakiś większy pragmatyzm, a Europa bardzo, bardzo, bardzo szybko jakby zakłada sobie na szyję taki gospodarczy stryczek.
To ostatni już wątek. Co na tę naszą transformację europejską właśnie Stany Zjednoczone? Bo skoro z perspektywy Ameryki Chiny są głównym globalnym przeciwnikiem i Stany Zjednoczone chcą, aby Europa stała po amerykańskiej stronie w tym chińsko-amerykańskim konflikcie, widzieliśmy wcześniej różnego rodzaju naciski ze strony Ameryki na to, aby podmioty gospodarcze w Europie nie współpracowały z Chinami, albo robiły to w jak najmniejszym stopniu, no to chyba z amerykańskiej perspektywy takie uzależnianie transportu samochodowego od Chin no jest rzeczą bardzo, bardzo niepokojącą, bo może też oznaczać, że w razie jakiegoś coraz bardziej twardego starcia Europa będzie wzdragać się przed stanięciem po stronie Ameryki, będąc tak związana z Chinami.
Być może tutaj po stronie Stanów Zjednoczonych jest takie, panuje takie przekonanie, że ważniejsze jest to, że, że żeby na ten moment lepiej zarobić na, na dostarczaniu chociażby gazu ziemnego do, do Europy, tak? Bo jak widzimy, te, te, ten obecny kryzys energetyczny w Europie udało się przetrwać głównie za sprawą dostaw z, ze Stanów Zjednoczonych, tak? Tak więc przypuszczam, że, że jest w tej chwili duże takie przeciąganie liny pomiędzy z jednej strony Stanami Zjednoczonymi, a, a, a Chinami, Rosją w, w zachodniej Europy, że w tej chwili tam, tam toczy się bardzo zażarta walka o to, jak to będzie wszystko wyglądało. To z pewnością mogę zgodzić się z tą tezą, którą pan wyraził, że, że ta elektromobilność na pewno bardziej by uzależniała tutaj Europę od, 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 od wschodu, no ale, ale myślę, że, że Stany Zjednoczone też mają jakieś, jakieś swoje kontrargumenty. No, Stanom Zjednoczonym ostatecznie, żebyśmy nie przedstawiali tutaj Stanów Zjednoczonych jako, jako taką potęgę, która też zupełnie stroni od, od tej zeroemisyjności, bo przecież ona jest jednym z głównych tutaj aktorów na, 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 na światowej scenie tegoż właśnie, tegoż właśnie projektu, ale, ale myślę, że, że Stany Zjednoczone no, no nie wiem, w tej, w tej rozgrywce myślę, że jeszcze, jeszcze wiele może, może się stać, bo, bo Amerykanie mają tutaj też swoje argumenty po, po swojej stronie, jak widać, mogą, mogą zawsze wykonać jakiś krok w tył, żeby szybko sięgnąć jeszcze po, po paliwa kopalne, których mają mnóstwo, tak? Amerykanie mają wciąż ogromne zasoby, z których będą niewątpliwie czerpali, będą z tego korzystali, moim zdaniem równie pragmatycznie, co, co Chińczycy, w związku z tym, gdyby, gdy trzeba będzie i gdy Europa w końcu jakoś zrozumie, że nie jest w stanie tak, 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 takiego tempa tej, tej transformacji w zakresie transportu wytrzymać, że, że Amerykanie, gdy trzeba będzie, zapewnią te, te odpowiednie surowce.
Utopijna transformacja, chora ideologia, niemożliwe cele i jeszcze chińskie wpływy. To wszystko nie wygląda zbyt dobrze, no ale w takim właśnie świecie zaczynamy żyć. Bardzo dziękuję, panie doktorze, za tę rozmowę. Wszystkim naszym widzom dziękuję za uwagę.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że otrzeźwienie jakieś przyjdzie, chociaż chyba może być z tym trudno. Dużo chińskich pieniędzy, być może, oczywiście hipoteza, ale kto wie, każe nam powątpiewać w dobrą przyszłość. Zachęcam do tego, żeby wspierać kanał P C H dwadzieścia cztery, bo my chińskich pieniędzy nie mamy, ani amerykańskich, mamy tylko pieniądze od polskich katolików, którzy chcą, aby kanał P C H dwadzieścia cztery dalej funkcjonował. Zachęcam do tego, żeby wspierać jego pracę. Przygotowaliśmy serial Kto zabił Jezusa, odcinek siódmy, bonusowy, tylko dla naszych darczyńców. Wszystkie informacje na banerze na Państwa ekranach i pod tym nagraniem. Kłaniam się i z Panem Bogiem.